Dzień dobry, dzień dobry, wspaniały słuchaczu i czytaczu. Kawałki literackie z Anną. Dziś niezwykle wyjątkowe zagadnienie, niezwykle wyjątkowe spotkanie z Tobą, czytaczu. Otóż dzisiejsza audycja jest związana z kobietą. Całkiem niedawno, bo dwudziestego piątego maja, ukazała się, miała swoją premierę antologia o kobietach pod tytułem Nieoczywista. Dwunastu doskonałych autorów zebrało się w grupę, którą później przemianowano na grupę niepoczytalnych. Żeby było wesoło, żeby było inaczej. W każdym razie dzisiejsza audycja poświęcona jest dwunastu niepoczytalnym, którzy stworzyli nieoczywistą antologię. Tak więc w ramach kawałków literackich przeczytane, podsłuchane, polecane, dzisiaj znajdziesz wszystko. Wszystko na temat polecanej, wszystko na temat przeczytanych i wszystko na temat nieoczywistej. Bo nieoczywistą antologię opowiadań dzisiaj polecam, bo ją przeczytałam, bo również moje opowiadanie w tej antologii się znalazło, a więc przeczytane, polecane i antologia nieoczywista, jak się patrzy. Tak jak wspomniałam, antologia posiada swój główny nurt, a tym nurtem jest kobieta. Słowo kobieta przez wieki miało różne konotacje. Agrippa mówi tak: kobieta jest kresem i królową wszelkiego stworzenia. Jest ozdobą, doskonałością i sławą.
Kochani moi, kobieta w znaczeniu tych różnych konotacji, kobieta to powód wielu sporów, mających na celu znalezienie definicji tego terminu. Kobieta jako białogłowa, delikatna istota, bogini, czarodziejka, ale też naiwna i obłudna Ewa, przez którą rodzaj ludzki został wygnany z raju. Od najdawniejszych czasów istota ta stanowiła natchnienie dla wielu malarzy, poetów, jako anioł i szatan, motyl i głaz, dobro i zło. Przekazywana jako istota pełna sprzeczności, niejednoznacznych myśli oraz rozwiązań zaplątanych sytuacji. Bo kobieta najzwyczajniej w świecie jest nieoczywista. Kobieta pełna wdzięku i magnetyzmu umiała okiełznać niejednego mężczyznę. Już w starożytności widziano kobietę jako przejaw piękna, który warto uwiecznić. Kobiety muzy, boginie w średniowieczu były natchnieniem, ale i westchnieniem mężczyzn, którzy zabiegali o ich względy. W renesansie damy wprawiały w zachwyt płeć przeciwną, stanowiły inspirację, ich postacie widniały na pierwszym planie obrazów. Utożsamiane były również z nimfami. Malarze i poeci opiewali walory kobiet, walory zewnętrzne i wewnętrzne. Wiek dziewiętnasty wykreował kobietę demoniczną, przebojową, potrafiącą walczyć o dobro ojczyzny. Dowodem na to są bohaterskie czyny na przykład Emilii Plater. Literatura tego okresu przedstawia słabą płeć jako jednostkę silną i odważną. Weźmy na przykład Stasię Bozowską, bohaterkę siłaczki, która poświęca własne szczęście i zdrowie w imię pomocy biednym dzieciom. Jednak mężczyźni nie chcieli dać płci pięknej praw. Wciąż pragnęli, by kobieta zajmowała się wyłącznie rodzeniem dzieci, domem i stanowiła ozdobę mężczyzny. Mówiło się, że miała pachnieć dla mężczyzny.
Słaba płeć, a jednak najsilniejsza. Sprzeciwiła się temu z biegiem lat swoją wytrwałością, walką i temperamentem. Doprowadziła do równouprawnienia. Z czasem modny i jakże ważny stał się feminizm. Suffragettes. To przecież od tego się zaczęło, od suffragettes. Obecnie kobiety są wszędzie. Są posłankami na Sejm, zakładają swoje własne firmy, zajmują kierownicze stanowiska w państwie. Damą, która odniosła sukces w polityce, jest Margaret Thatcher, ambitna pani premier. Kobieta dwudziestego wieku poświęciła się akcji charytatywnej, że wspomnę tutaj o księżnej Dianie. Nie chciała ona być tylko piękną ozdobą księcia. Była aktywną jednostką działającą na rzecz społeczności całego świata i cały świat ją wielbił. Tak więc obraz dzisiejszej kobiety to troskliwa, opiekuńcza matka, która jednocześnie jest przebojową i surową panią prezes. Kobietą, która potrafi pogodzić dom i pracę, a ponadto dalej jest obiektem zachwytu i uwielbienia przez mężczyzn. Zatem kobieta jest istotą nieoczywistą. Rozpatrując rolę kobiety, nie można nie wspomnieć o najpiękniejszym darze, <clears throat> który kobieta posiada, a mianowicie o zdolności noszenia w sobie nowego życia. Wydanie na świat tego życia i otoczenie go matczyną opieką. Tak więc, kim jest kobieta? Zapytamy. Kobieta to wyjątek od reguły. Potrafi być jednocześnie okrutna i czuła, piękna i odstraszająca. Dlatego właśnie jest kobietą. Stanowi coś niepojętego, nieziemskiego. Jest to istota, której duch pochodzi z niebios, a jest w ludzkim ciele. Nie ze świata, a na świecie. Kobieta nieoczywistą jest istotą.
Takie przesłanie towarzyszyło dwunastu autorom piszącym opowiadania o kobietach. I w tej antologii o kobietach pisały kobiety, pisali również mężczyźni. Kochani moi, zajmę się teraz krótko, może nie streszczeniem, ale opowieścią o poszczególnych, króciusieńko, o poszczególnych opowiadaniach. Zacznę od opowiadania Bruno Kadyny. Kochani moi, jego opowiadanie pod tytułem Jełopka wywołało we mnie niesamowity uśmiech. Jego opowiadanie Jełopka, już sam tytuł wywołuje uśmiech na twarzy. Po prostu uśmiałam się, ponieważ Bruno Kadyna stworzył super atmosferę i pokazał przewrotność damsko-męskiej codzienności. Opowiadanie jest naprawdę dobre. Napisane w konwencji fredrowskiej fraszki, przełożonej na współczesną codzienność młodych ludzi. Zachęcam Cię do przeczytania tego opowiadania. Zajmę się teraz opowiadaniem Magdaleny Krok. Muszę powiedzieć, że bohaterkę tego opowiadania, Nanę, znam już od jakiegoś czasu i z ogromnym zapałem ją obserwuję, ponieważ Nana jako zabójczyni da się lubić. Możesz to sobie, czytelniku, wyobrazić? Można polubić Nanę, mimo iż wykonuje taką, a nie inną robotę. Czytelnik utożsamia się z Naną po to, aby mm, jej towarzyszyć w mrocznym świecie płatnych morderców, ale też po to, aby ją wspierać i nie dać jej odebrać całkowicie resztek człowieczeństwa. Niezwykle interesujące opowiadanie, serdecznie polecam. Przejdźmy teraz do Jacka Frezera.
Jacek, pozwólcie, że nie wypowiem pełnego nazwiska Jacka, ponieważ ciężko się je wypowiada, ale będziecie wiedzieli, o kogo chodzi. Jacek napisał zaskakującą opowieść opartą na legendzie Adama i Ewy. Oczywiście kto, kto wierzy, no to wiadomo, że mm, biblijne, biblijny Adam i Ewa, znamy tę historię. Otóż Jacek oparł swoje opowiadanie właśnie na takiej podwalinie. To opowiadanie jest migawką nowej rzeczywistości. Wprowadza w ułożony świat biblijnych przypowieści nowy ład. Operuje innym czasem, dorzuca, Jacek dorzuca nietypowych bohaterów tak zwanego drugiego planu. Jest tutaj na tym, w tym drugim planie również cyklop. Powiem wam jeszcze, że symbol oka w trójkącie nabiera tutaj również nowego znaczenia. Autor doskonale przedstawia czytelnikowi zachowania ludzi pierwotnych. Naprawdę doskonały pomysł na opowiadanie. Dominika Kadik, która, której opowiadanie pod tytułem Bezużyteczna jest, znalazło się w tym, w tej antologii. Dominika Kadik jest nie tylko autorką, ale chwała jej za to, jest również pomysłodawczynią powstania tej antologii i szefową, konkretną, zdecydowaną szefową. Wszyscy się jej grzecznie podporządkowaliśmy. Ale wracając do jej opowiadania pod tytułem Bezużyteczna. Dominika przedstawia w tym opowiadaniu atmosferę blokowiska dawnych, minionych lat P R L. Doskonale tę atmosferę opisała. Jak wiemy, w naszych, w, w naszym życiu, w naszych zdarzeniach nic nie dzieje się bez powodu. Można by w ten sposób podsumować całe opowiadanie Dominiki. Bo właśnie tę prawdę przekazuje nam Przekazuje nam e, tę prawdę, Dominika przekazuje nam, że nic nie dzieje się bez powodu. Każdy z nas ma swoje przeznaczenie i w końcu odkryje w sobie potencjał, potencjał własnych możliwości. Tytułowa bohaterka, bezużyteczna, tak naprawdę do końca nie jest bezużyteczną osobą, kobietą. Tudzież pracy mechanika samochodowego nie nauczyła się bez powodu. Okazało się, że jest w tym jakiś cel, a jaki? Zapraszam Cię do przeczytania tego opowiadania. I te zbiegi okoliczności, zabiegi Dominika Kadik w sposób niezwykle interesujący przedstawiła w swoim opowiadaniu. Dzięki Ci, Dominika, za wszystko. Dzięki za opowiadanie i dzięki za Twoje przewodnictwo. Bez Ciebie nieoczywista nie mogłaby się ukazać. Andrzej Konefał to kolejny autor e, opowiadania pod tytułem Idealny moment opowiadania, które znajduje się w antologii Nieoczywista. I tutaj mogę powiedzieć tylko tak. O wow, Andrzej, Andrzej, nie spodziewałam się po tobie tak ciepłego tekstu. Oczekiwałam jakiegoś morderstwa lub innych zdarzeń grozy, a tu proszę, pyk i słodkie opowiadanie z happy endem. Super i wspaniale czyta się to opowiadanie. Czytaczu, koniecznie zajrzyj do tego opowiadania, bo faktycznie poznasz inne oblicze Andrzeja Konefała. Kochani moi, kolejne opowiadanie pod tytułem I Love You and Hate You, wtorek, które zostało napisane przez Martę Kopacz, jest jej debiutem literackim. I kochani moi, cóż za debiut! Kochani moi, doskonały debiut i wyjaśniam dlaczego. Byłam pod ogromnym wrażeniem, ponieważ Marta Kopacz dotknęła tematu, który jest mi ostatnio bliski. I może dlatego bardzo mocno mnie zaintrygowała, ponieważ chciałam zobaczyć, przeczytać, jak ta autorka potraktuje ów temat.
Stworzyła Marta Kopacz stworzyła niesamowitą atmosferę, okraszając ją swoistym stylem, przynależnym tylko sobie. Styl cierpki, ale słodki, prześmiewczy, choć poważny. A przede wszystkim opowiadanie zawiera doskonałe przesłanie. Naprawdę warto przeczytać. Kolejną autorką Nieoczywistej jest Olga Bartnik. W Nieoczywistej znajduje się jej opowiadanie pod tytułem Nigdy niewidziana. Działalność literacką Olgi Bartnik obserwuję bodajże od początku i odkrywam w tej pisarce coraz to nowe i niezwykle ciekawy pokł- niezwykle ciekawe pokłady wrażliwości na otaczający nasz świat, nas świat. Autorka z wprawą posługuje się słowem, budując eteryczne klimaty, niemal poetyckie wizje. Dojrzałość jej przemyśleń i umiejętność ich obrazowania jest tutaj niezwykła. Opowiadanie dające do myślenia. Jestem przekonana, że nikogo nie pozostawi to opowiadanie obojętnym. I należałoby tutaj dodać, że Olga Bartnik również debiutuje literacko. Brawo, Olgo! Wielkie, wielkie brawa dla ciebie. Magdalena Lytek de Giles w opowiadaniu W obronie języka, w opowiadaniu historycznym w sposób niezwykle ciekawy opisuje nam kobietę, która zmuszona pracować w szkole i otoczona niemieckością, walczy, tak jak w tytułowym W obronie języka, walczy, walczy o piękno i wartości języka polskiego. Nie będę zdradzać więcej szczegółów, bo uważam, że każdy z Was, czytacze, powinien to opowiadanie również przeczytać i jestem przekonana, że zachwy- zachwycicie się stylem Magdaleny, a także jej pomysłem, który oparty jest przecież na faktach. Kolejny autor, Radek Olek, który zamieścił w antologii Nieoczywista swoje opowiadanie Mary, Ojej, przeczytałam i dołączyłam do wszystkich zachwyconych czytelników, do ich grona. Super było poznać, super jest poznać Radka od literackiej strony. Bardzo mi się podobał Radka styl, który jest lekki i niemalże poetycki. Radek używa ciekawych metafor, buduje doskonałych bohaterów z krwi i kości, a przy tym zamieścił w tym opowiadaniu wspaniałą puentę. To doskonały pomysł na opowiadanie. Mary na pewno Wam się spodoba. Kolejny autor antologii to Kamil Prabucki, który zamieścił w antologii swoje opowiadanie pod tytułem Cygański jazz. Co ma wspólnego jazz z cygaństwem? Z cygańskością? Kochani moi, niech was tytuł nie zwiedzie. Jazz, spokojna muzyka, ale ta cygańskość, moi drodzy, to mocne opowiadanie, które zaskoczy niejednego czytelnika. Bohaterkami oczywiście są tutaj kobiety, w tym wypadku matka i córka. I można by rzec, że jak to bywa, niedaleko pada jabłko od jabłoni i to próbował nam pokazać tutaj Kamil, czyli życiową schedę przyziemnych, brudnych i niskich wartości, których mroków nie jesteśmy w stanie rozświetlić nawet księżycem, czy nawet słońcem. Opowiadanie to przyswaja się nader szybko i wywołuje cyniczno, cyniczne określenie kobiecej strony. Ale czy jest tak, jak faktycznie opisuje Kamil? Czy nie pozostawia nam pytania, na które sami musimy sobie odpowiedzieć? Jak to jest z tą kobietą? Niezwykle serdecznie zapraszam Was do przeczytania cygańskiego jazzu. I jedenasty autor, autorka w tym wypadku, Ada Johnson, pisarka, którą, której styl od jej pierwszych książek uwielbiam. Zaczytuję się w tej autorce. Tym razem również się nie zawiodłam.
Ada Johnson wymyśliła dwie bohaterki, dzięki którym pokazała cały przekrój ludzkich, kobiecych charakterów. Z ich przywarami i z ich pozytywnymi stronami. W opowiadaniu Ady możesz się uśmiać, uronić łezkę, ponownie rozbawić się zestawieniem zdań i okoliczności. Ada stworzyła nieoczywistą historię. I dwunasta autorka, czyli ja, Anna Partyka-Judge. W nieoczywistej antologii zamieściłam swoje opowiadanie pod tytułem Malina, gdzie niczym manna z nieba malina spada nam na znudzoną aktoreczkę kabaretową Helenę i wywraca jej życie do góry nogami. Nadaje sens i sprawia, iż jej życie nabiera zgoła innej wartości. Myślę, że te wartości troszeczkę się zmieniły i w Helenie, i w Malinie. Co takiego się stało? Przeczytaj, proszę. Zapraszam. A teraz na koniec jeszcze raz sentencja Agrippy. Kobieta jest kresem i królową wszelkiego stworzenia. Jest ozdobą stworzenia. Jest doskonałością i sławą. Czyż nie? Co o tym sądzisz? Ja cię gorąco zachęcam, czytaczu, do nabycia antologii pod tytułem Nieoczywista, do zapoznania się z dwunastoma autorami, których musiałbyś poszukać książek, powieści, a tak masz wszystkich w jednym egzemplarzu. Wprawdzie po krótkim opowiadaniu, ale już po tych opowiadaniach możesz się rozkochać w stylu ich pisania. Tak więc serdecznie Cię zapraszam. Zapraszam Cię także na stronę, na moją stronę autorską Anna Partyka-Judge. Jestem na Facebooku, jestem również na Instagramie Ania Lion trzynaście jedenaście. Zapraszam. Zapraszam także na stronę autorki Magdalena Lytek de Giles, ponieważ jest nie tylko pisarką, autorką opowiadania w Nieoczywistej, ale także zawsze składa te audycje. Więc serdeczny ukłon w jej stronie, w jej stronę. A dodatkowo powiem Ci na ucho, czytaczu, Magdalena prowadzi swoje cudowne miejsce w radiu Islander. A ostatnio zajęła się również redaktorowaniem dla telewizji Wyspa. Wszechstronnie uzdolniona kobieta. Zapraszam Was na jej stronę. Zapraszam Was również, Ciebie, czytelniku, czytaczu, na moją stronę. Śledźcie strony autorskie wszystkich pisarzy, którzy zebrali się w nieoczywistej antologii. Jeszcze raz serdecznie autorom gratuluję, a Ciebie, czytaczu, do tej antologii zapraszam. I to były kawałki literackie z Anną. Przeczytane, polecane, podsłuchane. Wszystkiego dobrego. Do następnej audycji. Pa!